Halo, siema. Po raz kolejny przechodzimy tę misję. Mam nadzieję, że po raz ostatni. O! Chyba po raz ostatni.
Don't just stand there, you prick! Chase that Haitian down!
No! Jedzie, jedzie. Czemu tu nie ma żadnej... No biegnij, Tommy! Czemu tu nie ma żadnej broni? Siadaj. A to będzie proste, bo tu teraz mogę strzelać z tego, z pojazdu. No, witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Ja jestem Mateusz, to jest GTA Vice City Next Gen. A ja jestem już nie zmęczony, tylko cholernie przybity. I bez ochoty do czegokolwiek. Zwłaszcza do życia. No ale cóż. Chociaż to można pograć w gierkę, nie? Nie no, kurde, muszę zmienić ten styl prowadzenia pojazdu, bo to jest dramat. No. Nie no, powiem wam, że myślałem, że piątek i sobota. Dzisiaj jest w sumie sobota, nie? Wieczorek. Będą naprawdę fajne dni. W piątek spadła na mnie taka kurwa bomba, że do teraz mnie trzyma, nie? Cześć kolego.
I live!
Masz swoje moje moneysy.
Dickhead! And it's all down to you. What is your name?
Tommy.
I see you soon, amigo, I think.
Shit, where's that guy Lance?
No co, Lance sobie pojechał w piździu. Tak, zapisz mi to, nie chcę nigdy więcej wracać do tej misji. Sanchezik. Aj, moje ulubione motory. Co jest? Mogę na tym?
Tommy, it's Ricardo Diaz. I want to thank you for looking out for me, my man. I asked that prick Cortez, he said you're the real deal, my friend. Will you not come see me? I need a guy like you. All I have now is dickheads. Dickheads everywhere, yo. I make you real rich.
Dobra, panie Diaz. Chyba, żeby tą budkę zahaczymy, co?
W sumie chyba ta budka jest tutaj zaraz obok, nie? No właśnie. Ja wiem, że ją żeśmy już tam raz męczyli, ale zrobimy teraz, co? Ech, no, powiem wam, że najchętniej nie chciałbym nagrywać w takim stanie, w jakim się czuję obecnie, czyli fatalnym.
That one's hot like leather seats on a.
Ale trzeba coś robić. A niestety nie mam nikogo we Wrocławiu. I mógłbym porozmawiać sobie, posiedzieć, spotkać się. Więc przynajmniej kurwa zamiast, nie wiem, chwycić za butelkę i się uchlać, jakby to zrobiła spora część Polaków pod kłopoty, no to wolę... Oj, zajebista piosenka idzie. Wolę jednak coś porobić w tym czasie, nie? Nie, powiem wam, że no tak mówię, w sumie może enigmatycznie, no ale w sumie na GTA to można się bardziej rozwodzić niż na Heroskach. Ogólnie gdzieś, nie wiem, 2 miesiące temu, coś takiego chyba, nie? Czekajcie, co mamy? Wrzesień mamy, to nawet trochę więcej. Zostawiła mnie baba, dla której w zasadzie przyjechałem tutaj do Wrocka. I jak gdyby, no mówię, no dobra, trudno, tak na dobrą sprawę to no na początku było ciężko, wiecie, no jednak tam te 3 lata razem, no to jest trochę czasu, przez który idzie się związać, mimo że nie układa się od dłuższego czasu, nie? No to jest też kolejna myśl, że lepiej przerwać takie rzeczy niż się męczyć, ale trudno, gdzieś tam ja to tak nie wychodzę z takiego założenia, że chuj w kogoś, nie? Tylko zawsze gdzieś staram się jakoś dojść do konsensusu. Finalnie później się... To jest broń? Tak. Strzelbusia. Może nie stracimy za dużo czasu na podnoszenie jej. No, natomiast tam to się akurat cieszy. Znaczy na początku to było strasznie, ale później nawet się zastanawiałem, czy się nie wyprowadzić z tego Wrocławia, nie wrócić do siebie. No ale ja pierdolę, kurwa mać, no.
No ale stwierdziłem, że dobra, na razie nie. No i w sumie dosyć szybko, totalnie przypadkowo, poznałem nową duperę. I kurwa mać.
Stupid moron!
No powiem wam, że była zajebista, nie? To nie chodzi tylko o wygląd, nie? Ale ogólnie jak gdyby kurwa, no rzadko się spotyka myślące kobiety. <laughs> Że tak powiem. Nie, no dobra, trochę sobie jaja robię, ale nie no, ogólnie. Noż ja pierdolę, gościu. Zostawcie mnie, bo mam mało zdrowia. W zasadzie to nie mam zdrowia. Ta misja jest nierealna do przejścia w tym momencie. Aj, zaś będziemy powtarzać. No nic, przynajmniej sobie pogadam. No i powiem wam, że... Czekaj, który ty jesteś? Dosyć szybko jak gdyby spasowaliśmy sobie i no i tak, że tak powiem, dosyć naturalnie, nie?
It's a little self-control. You show me yours, I show you mine. Fresh FPS.
No i wiecie co, kurwa, wszystko było fajnie. I nie było żadnego, kurwa, takiego, nie wiem, ani żeśmy się nawet nie kłócili, nie spieraliśmy się, żeśmy się dogadywali, co jest dziwne, patrząc na to, że ja dosyć konfliktowy czasem bywam. Ale no mega, mega się właśnie dogadywaliśmy i ogólnie w ogóle fajnie to zaczynało wyglądać w ogóle. I wczoraj po robocie ja sobie myślałem, że dobra, w sumie to, żeśmy się trochę nie widzieli, to przyjadę po ciebie po robocie, nie? I se pojedziemy i do mnie i rano cię tam zawiozę do pracy, nie? No dobra, nie? Kurwa, weekend jest to, czemu by nie? No i tej. Ogarnijcie, kurwa, aha, ja źle jadę.
Tony here, feeling fine, going double time, that's my rhyme.
Tędy nie przyjadę.
Sticks and stones may break my bones, but when you go west.
Ogarnijcie, mordy, taką rzecz. No ja sobie przyjeżdżam po nią, nie? Wszystko w ogóle totalnie tak samo jak zawsze, nie? Kurwa! I wyobraźcie sobie, kurwa. O, znowu grę wyjebało. Super.
Dobra, moi drodzy, jestem. Przy okazji sobie zainstalowałem moda, który sprawia, że jest takie normalne, a nie czwórkowe sterowanie. Co ja tam wam opowiadałem? Znaczy wiecie, co jest najlepsze, że ja wam opowiedziałem chyba wszystko, tylko nie odpauzowałem nagrania, po czym i tak zginąłem przy chyba ostatnim gościu. A chyba mówiłem, że żeśmy się spotkali, nie? W końcu, że ten... Znaczy w końcu. No, mieliśmy się spotkać. I... Kurwa, no. I przyjechałem po nią, jak gdyby wszystko spoko, wszystko normalnie. I zaproponowała, że jeszcze, że zanim żebyśmy pojechali do mnie, to pierwsze na Maka. Mówię, dobra, no to... Prawda, tam Maka już tak... Nie jadam, bo mnie to tak średnio smakuje. Oj, dobra, od razu lepiej się steruje. No ale kurwa wam powiem, że... Mówię, znaczy, słuchajcie, no ciała, no to mówię, dobra, no to jedźmy, no co za problem. Możemy przejechać przez Maka i zjeść coś, nie? No. I kurde ty, zamówiliśmy sobie. Jemy coś tam. Gadamy sobie. No kurwa mać!
Nie chce mi się tego jeszcze raz powtarzać, nie? Po raz szósty chyba.
Nobody get in my way!
No i w sumie kończymy. Znaczy ona w sumie skończyła, bo tam miałem jeszcze jakieś nuggetsy. I nagle tak po prostu mówi, że no to by się chciała rozstać. Ale tak kurwa... To takie kurwa XD? Wow! Ja pierdolę.
Damn it!
Co tu się dzieje? Nie hello. No właśnie, hello to ja miałem wczoraj właśnie. I wiecie co, no jak gdyby spoko, nie? Że jak gdyby rozumiem, tylko kurwa nie rozumiem dlaczego. Bo rozumiem, że nie wiem, mogło być coś za szybko czy coś, chociaż no to nie jest tak, że w sensie no wszystko się działo tak dosyć naturalnie, nie? No nie wiem, nie było tak, że ona coś naciskała, czy ja coś naciskałem jakoś tam. Albo nieintencjonalnie.
You stupid prick!
Natomiast kurwa, no ty, no jeszcze nawet jak ją odbierałem do tego auta wsiadała, to nie było nic takiego, co wiecie, co by było, że nie wiem, że coś takiego mam w planach, nie?
Sorry, asshole!
I nagle taka bomba, nie? A takie, no kurwa, zamarłem. Powiem wam, że ocipiałem trochę. W sensie, wiecie, jeszcze jak gdyby spoko, nie? Tam, no dobra, wiadomo, to nie jest przykra sprawa, ale to nie jest gdzieś tam koniec świata. Chociaż przez... Ja pierdolę. Ja więcej sobie damage'a zadaję tymi wypadkami. Wiecie, więcej... Znaczy, Boże święty, co chciałem powiedzieć, przez... No, czekaj, no w sumie ponad miesiąc to było dosyć bardzo intensywne i jak gdyby ja tak mam, że ja się dosyć szybko przywiązuję, nie? No i kurwa, powiem wam, że trochę ciężko. Zwłaszcza, że nie wiem, co się wydarzyło.
Really?
W sensie, no jakby rozumiem, nie? Coś ci nie pasuje w kimś czy coś, albo nie wiem, coś tu się kłócicie i tak dalej. No wiadomo, jest to coś, ale żeby tak Już? I nagle? W momencie, gdy nie wiem, cały czas rozmawiasz i nie ma żadnego problemu, że nie wiem, tutaj coś ten, jak gdyby, no nie wiem, w sensie, no właśnie, kurwa, nie wiem, jestem w takim ciężkim szoku od wczoraj, że i nawet, aha, bo to co w sumie właśnie nie dokończyłem, bo źle powiedziałem, nie, bo tak zacząłem mówić o tym, ale no jest mi podwójnie przykro, że kurwa znowu jestem sam w tym Wrocławiu. No jasne, tak gdyby mam, nie wiem, znajomych jakichś tam z pracy, ale kurwa, no nie wiem, no znajomi z pracy to znajomi z pracy, a jak gdyby tacy ludzie, których poznajemy, że tak powiem, w życiu codziennym, to też trochę inaczej, wiadomo, nie? No i powiem wam, że trochę mnie to zabiło, nie? Cieszę się, że mam jak gdyby ten kanał na YouTubie, no i wiadomo, to nie jest nic jakiegoś poważnego, ale robię to sobie hobbystycznie. Staram się nie zaniedbywać i przynajmniej mogę się sam sobie wygadać, nie? No może nie wiem, czy to jest turbo najlepsze, zważywszy na to, że no nie wiem, to dosyć takie prywatne historie. Każdy może sobie to ocenić, ale nie wiem, jakoś w dupie mam jak gdyby komentarze jakieś tam nieprzychylne, bez względu na wszystko. Nie mówię teraz o tej sytuacji, nie? Ale fajnie, że mogę sobie to przynajmniej wyrzucić słownie, nie? A nie, że jest chujowo, siedzisz sam, jak na jakiejś emigracji i bierzesz kielicha i kurwa chlejesz, nie?
Come on, baby, come on! Yeah! Yeah! Ah! Stupid horse! I'll chop your head off! Ah! Who is this dickhead?
Tommy Vercetti. You remember me.
Excuse me, I'm a little anxious. Never trust a goddamn horse! You do a good job. You work for me now.
I work for money.
As I said, amigo, you work for me now.
I work for money.
Shut up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing 3% is as good as stealing 100%. No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later, we will kill him.
No dobra.
This ass. If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy.
O, pierdzielę ten samochód. Znaczy właśnie chcę samochód. Przepraszam was, musiałem na chwilę przerwać. No wsiadaj, Tommy! Ech, no, już spoko. Czy on to zrobił z buta? Swoją drogą muszę pamiętać, żeby zedytować ten film. Bo gdzieś na... No, w połowie. Jak mi wywaliło gierkę, to chyba właśnie ja wtedy zapauzowałem. Miałem nagrywać dalej, ale się przez chwilę później... Znaczy, o, już w dupę. Raz się nie odpauzowało, później się odpauzowało. Jak modowałem. I no, jestem ciekaw, czy... O, przez to można w ogóle przebiegać. Co jest? Jest kamizelka i chciałbym ją podnieść. Mhm. O! Gdzie jestem? Tu jestem. Nie da się tej kamizeleczki podnieść, naprawdę? Śmieszne. Co to za kotek tutaj przyszedł znów na parapecik? Co? Ale też teraz te koty, wam powiem, mnie wymęczyły, bo wyrwałem im zęby. No kurde, Tommy! Wsiadaj. Wyrwałem im zęby za bagatela 4000.
Italian loafers without socks? Deconstructed linen suit.
No, sama przyjemność to była.
Something missing? With a flesh-tone sleeve t-shirt at Vice City's one-stop shop for people who dress for success.
Poszło dupę. No ale cóż zrobić, trzeba było. Trzeba, kurde, było. Nie przewracaj się, koteczek.
This fall,
Także no,
police drama is coming to Friday night. He was a well-to-do cop transferred to a troubled precinct downtown.
wszystko naraz. Wszystko wszędzie naraz. Jeszcze samochód do mechanika mam, w sumie za tydzień jadę po niego.
For it's Yuppie and the
Same problemy wam powiem.
Look, you might favorize dissidents and Alpha Centauri, but in this precinct, we do it
Same problemy.
Kurde, nie pamiętam, żeby to tak ta misja wyglądała. Ale możliwe.
Oh, shit!
A nie, pamiętam, było coś takiego, no. A bo w następnej będziemy kraść tę łódkę, nie?
Loser!
Kolego. Myślisz, że ja ci nie dogonię? Co kurwa? Mhm. To gdzieś mi to umkło. <laughs> Ja pierdzielę. No.
You know the drill. Get out.
Nie, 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 panie policjancie.
Southern asshole.
Proszę mnie zostawić.
Police business.
Dobra, jesteśmy tu jeszcze raz. Ponownie.
Oh, shit!
Ogólnie ten półgodzinny odcinek ja chyba już drugą godzinę nagrywam, ale... Pal licho. Nie wiem, kurwa, wiecie... Źle mi z tym, że ten odcinek jest taki, kurwa... Smutny i w ogóle, ale kurwa... Ciężko inaczej. No biegnij to mi, biegnij. Chciałbym, wiecie, tutaj tryskać energią jak zawsze, nawet jak jestem zmęczony czy coś. Ale nie potrafię. Nie wiem, nie... To jest totalnie...
Too slow, Granddad. You better keep on running, asshole!
Totalnie mi jest jakoś ciężko, nie? No dobra, zaraz... Noż ja pierdzielę. Myślałem, że chociaż spadnie na to. O! Co to było?
Dawaj, Tommy. A! Jesteśmy w stanie podnieść ten motor. Znaczy ten skuter w zasadzie. Policja go ściga. To ciekawe. Chłop się sam rozwali. No jedziesz, typie, nie strzelaj do mnie.
98.3, The Emotion. We give you emotion 24/7, not just once a month.
Bo jeszcze się zbuguje, że się rozwalisz i znowu będę musiał powtarzać tę misję.
Fever 105.
No dawaj, dawaj, dawaj.
That's the sound I love. Kills lots of brain cells in a funny, happy way. It's entirely legal thanks to the FDA.
Ty, przebił mi oponę z tyłu.
Whether you're at a family reunion or hanging out before the show, have some Giggle Cream with everything. It'll make you talk real low.
O, pana policjanta pobił.
Come here so I can kill you.
A to ja już go mogę pobić, czy nie? <sighs> No. Follow him.
Giggle Cream.
No to follow him.
It makes dessert funny.
Przepraszam, że tak ziewam, ale jest niby 21. W sumie. Niespecjalnie spałem.
I'm just putting my needle into another If it starts giving, don't be tripping.
Nie wiem. No i jedź, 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 jedź. Dobra, wreszcie chłop ruszył. Jeszcze zaraz się okaże, że mi ucieknie. Nie. Ale kurde, to fajnie wygląda, jak taki z nocy jest to takie ten efekt na tych światłach. No, wreszcie.
O, dobra, moi drodzy, dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. A co, to nie ma save'a? Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Ja byłem Mateusz, wy byliście wy, a to było GrandTheftAuto Vice City. Pa, pa!